Halo.
Halo? Halo?
No słucham.
No cześć, ja słucham. Jakie hasło?
Yy, chuj ci w cyce.
No, bardzo bym chciała, ale na przyjemności po programie. Panie, panowie, siedemset złotych, siedemset złotych. Uwaga, i teraz naprawdę nie ukrywam, że czekałam na ten moment. Halo?
Halo?
Jak masz na imię?
Dawid?
Dawid, hasło.
E, chuj ci w dupę?
No, słuchaj, coś ci powiem. Akurat tam nie, ale skoro mnie tam, to powiedz na antenie, skoro mnie tam, to tobie w co? zero czterysta trzysta siedem pięć pięć pięć. Oj, myślę, że trochę zabolało. Gwiazdka siedemdziesiąt trzy dwa dwa dwa.
Poproszę o rozwiązanie. Zła odpowiedź, <laughs> absolutnie zła odpowiedź. Ja potrzebuję coś na K. Ja potrzebuję coś na K.
Pośpieszcie się. osiem, czternaście czy dwadzieścia dwa. Proszę bardzo, mam es em es a, odzwaniam. Ale jesteście dzisiaj aktywni, bardzo się cieszę. Dzień dobry, dzień dobry, jak masz na imię?
Ola?
Olu, w którym roku się urodziłaś?
Y, ja?
Tak, w którym roku się urodziłaś i jeżeli nie masz więcej niż osiemnaście lat, to być może ktoś jest w pobliżu dorosły.
Mam. Mam więcej niż osiemnaście lat.
Masz e, więcej niż osiemnaście lat, to znaczy i w którym roku się urodziłaś? No szybciutko, raz, dwa, bo to jest program na żywo, nie możemy tutaj czekać.
W tysiąc osiemset drugim. Y,
<laughs> Moja droga, jeżeli się urodziłaś w tysiąc osiemset drugim, to masz więcej niż sto lat.
A ona mnie mentolowym Marlboro. Zgrywam ekspert, ekspert dżentelmena. Polecę wierszem pełen czat, tak jest.